Komunikacja w relacjach damsko-męskich to temat, który może wydawać się intuicyjny, ale jego zrozumienie jest kluczem do budowania bliskości, zaufania i trwałej więzi. W codziennym życiu łatwo wpaść w pułapki błędnych przekonań i nawyków, które zamiast budować, często osłabiają naszą relację. Co więcej, samoakceptacja i stabilne poczucie własnej wartości są fundamentem tego, jak komunikujemy się z najbliższymi, szczególnie z osobą, którą kochamy. Jak powiedziała doktor Ewa Woydyłło, jeśli chcesz kochać kogoś naprawdę, musisz najpierw pokochać siebie. Wielu z nas nie zdaje sobie sprawy, że poczucie własnej wartości wpływa na to, jak interpretujemy słowa i gesty partnera oraz jak odpowiadamy na jego potrzeby. Doktor John Gottman, światowy autorytet w psychologii relacji, który od dekad bada komunikację między partnerami, wykazał, że osoby o stabilnym poczuciu własnej wartości są bardziej otwarte na konstruktywną rozmowę. Potrafią wyrażać swoje myśli i uczucia bez strachu przed odrzuceniem, co sprawia, że mniej bronią się w obliczu krytyki i łatwiej wypracowują kompromisy. Gottman zidentyfikował jednak cztery wzorce komunikacyjne, które nazwał czterema jeźdźcami apokalipsy, ponieważ ich obecność często zwiastuje trudności, a nawet koniec relacji. Są to krytyka, obrona, pogarda i wycofanie. Krytyka to częsty błąd komunikacyjny, który niszczy bliskość. Zamiast wyrazić swoje potrzeby wprost, krytyka koncentruje się na tym, co partner robi źle. Przykład? Zamiast powiedzieć „chciałabym, żebyśmy spędzili więcej czasu razem”, pada stwierdzenie „nigdy nie masz dla mnie czasu”. Wysokie poczucie własnej wartości pozwala nam skupić się na wyrażeniu własnych uczuć i potrzeb bez przypisywania winy drugiej osobie. Wiele osób przyjmuje postawę defensywną, wierząc, że musi bronić siebie za wszelką cenę, aby nie poczuć się zranionym. Przykładem defensywności jest reakcja na zarzut typu „nigdy nie pomagasz mi w domu”, słowami „a ty nigdy mnie nie wspierasz w pracy”. Obrona rodzi obronę i zamyka drogę do porozumienia. Zrozumienie, że partner nie atakuje nas jako osoby, lecz wyraża potrzebę, pozwala na spokojniejsze reagowanie. Pogarda, czyli okazywanie wyższości, to najgroźniejszy z jeźdźców. Często przybiera formę sarkastycznych uwag lub ignorowania partnera. Pogarda wynika często z frustracji oraz z nieuświadomionej potrzeby kontrolowania partnera. Badania doktor Gottmana wykazały, że obecność pogardy w związku jest jednym z najsilniejszych wskaźników przyszłego rozpadu relacji. Ostatni z jeźdźców, wycofanie, to reakcja, którą często przyjmują osoby o niskim poczuciu własnej wartości. Bojąc się konfliktu lub odrzucenia, wolą milczeć, zamiast wyrazić swoje potrzeby. Wycofanie może wywoływać frustrację i poczucie osamotnienia u partnera, który czuje się zlekceważony. W zdrowej relacji każda strona powinna mieć przestrzeń, aby mówić o tym, co czuje i czego potrzebuje. Pewność siebie i pozytywny obraz własnej osoby pomagają unikać tych błędów komunikacyjnych. Osoby, które wierzą w swoją wartość, są w stanie jasno wyrażać swoje potrzeby bez obawy o to, że zostaną odrzucone.
Częstym błędem jest przekonanie, że partner powinien się domyślić, czego potrzebujemy. Taka postawa może prowadzić do sytuacji, w której jedna strona cierpliwie czeka na wyrażenie uczuć przez partnera, zamiast mówić o swoich pragnieniach. W rzeczywistości nikt nie jest w stanie odczytać naszych myśli. Zdrowa relacja wymaga otwartości i szczerości. W relacjach damsko-męskich komunikacja to nie tylko słowa, ale również niewerbalne sygnały, które wysyłamy. Badania pokazują, że mowa ciała odgrywa ogromną rolę w komunikacji. Osoby z wysokim poczuciem własnej wartości często mają otwartą postawę, unikają krzyżowania rąk, utrzymują kontakt wzrokowy i używają spokojnego tonu głosu. Te subtelne sygnały zwiększają zaufanie i budują poczucie bezpieczeństwa. Z drugiej strony, osoby o niskiej samoocenie często przyjmują zamkniętą postawę, unikają kontaktu wzrokowego, co może być odbierane jako brak zainteresowania. Kolejnym aspektem komunikacji jest wpływ naszych wyuczonych skryptów komunikacyjnych. Skrypty te to wzorce zachowań, które przejęliśmy z domu rodzinnego lub środowiska, w którym dorastaliśmy. Jeśli dorastaliśmy w domu, gdzie wyrażanie emocji było postrzegane jako oznaka słabości, możemy mieć tendencję do ukrywania swoich uczuć, nawet jeśli szkodzi to relacji. Psychologowie odkryli, że osoby, które są świadome swoich wzorców i umiejętnie wyrażają swoje uczucia, budują silniejsze i bardziej satysfakcjonujące związki. Doktor Brené Brown, badaczka wstydu i odwagi, podkreśla, odwaga, by pokazać swoją wrażliwość, jest kluczem do autentycznej intymności. Często w relacjach pojawiają się różnice w stylach komunikacji między mężczyznami a kobietami. Badania przeprowadzone przez Uniwersytet Stanowy w Ohio wykazały, że kobiety częściej wyrażają empatię i wsparcie emocjonalne, podczas gdy mężczyźni koncentrują się na rozwiązywaniu problemów. Może to prowadzić do sytuacji, w której kobieta oczekuje emocjonalnego wsparcia, a mężczyzna oferuje praktyczne rady, co odbierane jest jako brak zrozumienia. Kluczem jest zrozumienie różnic w stylach komunikacji i jasne wyrażenie swoich oczekiwań. Nasze myśli i przekonania często sabotują komunikację. Przekonanie, że jeśli partner mnie kocha, powinien wiedzieć, co czuję, jest nie tylko nieprawdziwe, ale i szkodliwe. Takie myślenie sprawia, że stajemy się zamknięci i oczekujemy, że partner będzie czytał w naszych myślach, co prowadzi do frustracji i niezrozumienia. W zdrowej relacji otwartość i wyrażanie uczuć są kluczowe, a pozytywne poczucie własnej wartości pomaga wyrażać swoje myśli bez obaw o odrzucenie. Wiele osób o niskim poczuciu własnej wartości polega na partnerze jako źródle aprobaty, co wywiera presję na związek. Ciągła potrzeba zapewnień może prowadzić do nadmiernego obciążenia relacji i sprawia, że każda różnica zdań wydaje się zagrożeniem.
Zdrowa relacja opiera się na zaufaniu do siebie i partnera. Budowanie samoświadomości, zrozumienie swoich wartości oraz praca nad samoakceptacją pozwalają unikać tego rodzaju zależności. Przykładem narzędzia, które może poprawić komunikację, jest komunikacja bez przemocy doktora Marshalla Rosenberga. Polega ona na wyrażaniu swoich uczuć i potrzeb bez przypisywania winy drugiej osobie. Dzięki tej metodzie łatwiej jest mówić, jak się czujemy, co daje partnerowi szansę na zrozumienie naszych perspektyw. Zamiast obwiniać, możemy powiedzieć: czuję się niesłyszany, kiedy nie otrzymuję odpowiedzi na moje pytania. Ten sposób zmienia ton rozmowy, zachęcając do empatycznej wymiany zdań. Na zakończenie, komunikacja w relacjach damsko-męskich jest nie tylko kwestią słów, ale głęboką pracą nad poczuciem własnej wartości i samoświadomością. Stabilne poczucie własnej wartości pozwala unikać błędnych przekonań, daje przestrzeń na szczere rozmowy i pozwala budować relacje pełne wzajemnego wsparcia i zaufania. Jak powiedziała Esther Perel, relacje nie są po to, aby znaleźć kogoś, kto nas wypełni, ale aby odkryć, kim możemy się stać razem. Jeśli ten filmik pomógł Ci zrozumieć, jak poczucie własnej wartości wpływa na komunikację i relacje, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych treści o świadomym życiu i radzeniu sobie z codziennymi wyzwaniami. A jeśli dotarłeś do końca, napisz w komentarzu bliskość. To będzie znak, że naprawdę zgłębiłeś temat do ostatniej sekundy. Udostępnij ten filmik komuś, kto może potrzebować wsparcia w budowaniu zdrowych relacji i lepszej komunikacji. Być może ta wiedza pomoże mu zrozumieć siebie i partnera w bardziej świadomy sposób. Dziękuję, że jesteś.